Witajcie, kochani. Grzyby w znaczącym stopniu opanowały już różne miejsca w naszym domu. Jest ich bardzo, bardzo, bardzo dużo. Tu w zasadzie z wczorajszego zbioru, dzięki uprzejmości naszego przyjaciela Marcina, też mamy, bo to w większości on te grzyby zebrał, piękne prawdziwki. Prawdziwki takie właśnie prawdziwe, królewskie. Prawdziwki tu są takie ceglastopore. Ja wcześniej takich prawdziwków nie znałam. Takie prawdziwki, które mi przypominają Buddę. To oczywiście już są te nóżki poobcinane. Wszystko wczoraj zostało oczyszczone, podeschło bardzo ładnie i teraz chciałam Wam pokazać nasze metody suszenia grzybów. To, co najbardziej uwielbiam w suszeniu grzybów, oprócz tego, że te grzyby po prostu zbieramy, to to, że wzbudza to ludzką kreatywność. Bo jeżeli nie ma się kuchni węglowej z kratami, na których mogą suszyć się grzyby, jeżeli nie mamy wystarczającej ilości powierzchni, miejsca odpowiednio suchego, to musimy ruszyć swoją głową i wymyślać sposoby na to, by te grzyby wysuszyć. I te sposoby są bardziej kreatywne albo mniej kreatywne. I dzisiaj chciałam Wam pokazać, jakie my mamy pomysły na suszenie grzybów, oprócz takiego standardowego jak w suszarce. W suszarce suszę bardzo małą ilość grzybów, bo musiałabym mieć, nie wiem, 100 takich suszarek, nie mówiąc już o tym, ile by to zużyło prądu, ale w suszarce, suszarkę używam tylko dlatego, że w niej suszę grzyby pokrojone tak właśnie na plastry i później one służą mi do dekoracji, na przykład zupy. I kiedy gotuję zupę grzybową, taką na przykład świąteczną, to gotuję też właśnie taki wysuszony grzybek i potem kładę to na zupę i to bardzo fajnie wygląda. Podczas suszenia w suszarce co jakiś czas zmieniam kolejność tych tac i wtedy grzybki suszą mi się równomiernie. Ale nie chcę mówić o tym sposobie, który jest chyba najmniej kreatywny. To, co mnie, kochani, urzekło, zapoznając się z różnymi dawnymi metodami suszenia grzybów, to jest suszenie grzybów na desce. I przejdę teraz nie na desce, tylko na gałązkach. I teraz pokażę Wam, jak to pięknie wygląda.
Przyniosłam taką oto gałąź, którą mąż przymocował mi do deski i natykam na te gałązki grzyby i to daje dodatkową przestrzeń, gdzie można suszyć grzyby, ale i też naprawdę pięknie wygląda. Tu mam przygotowane, nie jest to może jakiś taki bardzo ekonomiczny sposób, jeżeli chodzi o miejsce, bo jeżeli chodzi o tego miejsca jest potrzeba sporo, dlatego że na takie gałązki nie wejdzie nam dużo grzybów. Sekatora szukam. Natomiast, gdzie ja go mam? Tu, dobrze.
Tam.
Natomiast wygląda to przepięknie. I teraz kluczem do tego, żeby można było właśnie w ten sposób suszyć grzyby, są odpowiednio cienkie gałązki, które przycinamy właśnie pod takim kątem, to jest 45 stopni, żeby grzyby mogły być na to nabijane. I właśnie dwie, trzy takie gałęzie w naszym salonie będą gościć z grzybami. Można oczywiście na te gałązki ponabijać grzybki w całości, ale ja akurat tutaj wybrałam do tego tego pięknego prawdziwka, którego pokroję na cząstki. Zobaczcie, jaki piękny, jaki zdrowy. Mniej więcej na takie same kawałki, takiej samej wielkości. I teraz będę nabijać na gałązki, zaczynając tą częścią od spodu, ponieważ ona jest dosyć miękka. Na gałązkach znajdują się takie miejsca, w których rosłyby odrosty, czyli kolejne gałązki albo pąki liściowe. Więc delikatnie, żeby grzyb nam się nie przerwał, trzeba to nabijać i już widać, że na tę gałązkę wejdzie sporo tego grzyba, ale nie będzie go wystarczająco. Dlatego będziemy jechać zaraz do lasu po kolejną porcję grzybów. Podobno właśnie kiedyś w ten sposób suszono grzyby.
Ale teraz jeszcze inny sposób. Teraz tutaj, kochani, przy naszym kominku mam taki stojak. To jest stojak do nut, prawda?
Tak.
Tak. I teraz do tego stojaka mąż, tak mówię specjalnie, jak się tutaj mówi u nas, nie Krzyś, nie Krzysztof, tylko mąż. Mąż przyczepił mi palik do podtrzymywania pomidorów, na którym to paliku właśnie na dratwie w taki klasyczny sposób suszę grzyby, tak jak się to robiło u nas w domu. Babcia zawsze i mama w ten sposób suszyły grzyby, przy czym u nas suszone grzyby to były tylko prawdziwki. U nas się nie suszyło podgrzybków, nie suszyło się koźlaków, ani maślaków, ani żadnych innych. Tylko wiadomo było, że jak suszony grzyb, no to musi to być prawdziwek. I teraz tutaj mamy sznurki prawdziwków, a tu mamy miks grzybków, czyli tutaj są właśnie koźlaki i siniaki u nas zwane. No i oczywiście sobie to oznaczam, żeby potem wiedzieć, co to są za grzyby. Tutaj na przykład są siniaki, czyli czarne łebki podgrzybki, inaczej u nas tak się na to mówiło. Kiedy grzybki się już podsuszą, to wędrują na statyw do mikrofonu i na tym statywie do mikrofonu, który również jest koło kominka, grzyby się dosuszają. Oprócz tego, kiedy kominek nie jest zbyt gorący, to suszę grzyby na tackach do pizzy i to są bardzo fajne tacki, dlatego że ze względu na to, że one mają dziurki pod spodem, a na tej tacce położony jest papier do pieczenia, to jest wentylacja i można suszyć grzyby. Ja tutaj akurat suszę nóżki od prawdziwków. Podobnie jak właśnie tutaj na tym sznureczku też mam same nóżki pocięte od prawdziwków, ponieważ je później zmiksuję i będę miała taką mączkę do podkręcania smaku potraw grzybowych, jeżeli one nie będą z prawdziwków. Czyli tu mamy pierwszy etap, tu mamy drugi etap. Kiedy wiadomo, że grzybki są suche, no to dobre i takie wytrawne, doświadczone gospodynie wiedzą. Jeżeli dotykamy, jeżeli w ogóle te grzybki są na sznurku, to jeden dotyka drugiego i może tak być, że wydaje się właśnie tutaj, kiedy sprawdzamy, że grzybek jest suchy, ale kiedy rozsuniemy grzyby, o, w te miejsce sklejenia, to one są wilgotne jeszcze nadal. Dlatego tak ważne jest, kiedy suszymy grzybki na sznurkach, żeby co jakiś czas właśnie poruszyć Grzybkami na sznurku, żeby je rozkleić, zwiększyć odległości między nimi, ponieważ wtedy jest pewność, że one nam się dobrze dosuszą. Podobnie tutaj jest z tymi prawdziwkami, a to są siniaczki. Jeżeli natomiast mówimy o grzybkach takich poziomo suszonych, no to co jakiś czas trzeba je obracać. A co robię z grzybami, które już są suche? Czyli które z tego etapu drugiego trafiają do etapu trzeciego, czyli do pojemnika, w którym przechowuję grzyby. Grzyby suszone przechowywało się u nas pszczoła to lata?
Mucha.
Jakaś, nie, to nie jest mucha. Nie, nie. Przechowywało się w zasadzie na trzy sposoby, czy w trzech pojemnikach i ja też tak robię. Po pierwsze to jest lniany woreczek, do którego wkładamy grzyby i pamiętam, że właśnie babcia w takim lnianym woreczku przechowywała grzybki w kuchni, nie na kaloryferze, właśnie w kuchni, ale w kuchni miała wtedy jeszcze kuchnię węglową, bo to taka stara była kuchnia węglowa i tam było bardzo ciepło, ale pamiętam właśnie, że worek z grzybami nie był w pobliżu tej kuchni, tylko był bardziej w pobliżu lodówki, czyli jakby po drugiej stronie tej kuchni.
Na kaloryferze. Nie? Bo u nas zawsze wisiały właśnie na kaloryferach.
No właśnie, dlatego, że wtedy jest pewność, że one nie zawilgotnieją i że będzie naprawdę tam sucho tak jak trzeba. Torby papierowe, one też, to wszystko zależy, kochani, od tego, jaką mamy temperaturę i wilgotność w domu. Akurat tę torbę pełną właśnie takich kapeluszy kań trzymam koło kominka i one nie wilgotnieją, dlatego że tam jest bardzo, bardzo sucho. Są i ciepło. Są spięte właśnie te torby takimi klamerkami do prania. No, oczywiście też przechowujemy grzyby w słojach i tutaj jest znów kolejna porcja kań i mamy też odpowiednio suche grzyby. Grzyby suche, dobre, rozpoznajemy po tym, że pod naciskiem palca uginają się, ale też i łamią się bardzo łatwo, właśnie dlatego, że są optymalnie wysuszone. To powinno być szczelnie zamknięte, potem to zamknę. Tutaj mam słój który jest wypełniony grzybami mieszanymi, suszonymi, czyli tu właśnie są podgrzybki, czarne łebki, inaczej czy siniaki. Są tutaj kozaki, tak jak się u nas mówiło, czyli koźlaki oraz maślaki suszone i one właśnie uginają się pod naporem palca, ale też i się łamią. I znaczy, że one są dobrze wysuszone i oczywiście mąż jak zawsze musi spróbować. Tutaj mam prawdziwki, ale wiecie, że wzięłam taki słoik, myśląc, że będzie tu mało prawdziwków, gdy tymczasem okazuje się, że prawdziwków tutaj jest mnóstwo i nie sposób po prostu tych grzybów z innymi pomylić, więc nawet nie musiałyby być podpisane. I kiedy taki właśnie sznurek jest dobrze wysuszony, sprawdzone są grzyby właśnie w tych miejscach, gdzie się ze sobą stykają i tam nie ma żadnego śladu wilgoci, nie wyczuwa się jej, to wtedy właśnie jest to już ten moment, że można grzyby przesypać do słoja i oczywiście do każdego słoja trafia obowiązkowa porcja ryżu, ponieważ ryż bardzo dobrze pochłania ewentualną wilgoć, gdyby okazało się, że któryś z grzybków był niedosuszony albo na przykład słój był w jakiś sposób nieszczelny, na przykład nieszczelnie zamknięty. Te wszystkie słoje, kochani, które tutaj widzicie, one mają takie piękne nadruki, takie, nie wiem, to nie są nadruki, one są po prostu w ten sposób, nie wiem, odlane, jak, nie wiem, jak dzisiaj, jakie są dzisiaj metody robienia słojów. I te wszystkie słoje, podobnie jak słoje do octów, my w słoje zaopatrujemy się w sklepie superbutelki.pl i również takie słoje do przechowywania grzybów z tego sklepu Wam, kochani, serdecznie polecamy, dlatego że grzyby, podobnie jak octy, czy ogórki, czy cokolwiek innego, zasługują na to, żeby być przechowywane w pięknych opakowaniach. I w opisie tego filmu jest link do sklepu superbutelki.pl. To jest link afiliacyjny, co znaczy, że jeżeli zrobicie zakupy z tego linku, to my dostaniemy drobną prowizję, którą zawsze przeznaczamy na zakup karmy dla naszych zwierząt i dziękujemy Wam za wszystkie zakupy. A powiesz jeszcze, kochanie, jak u Ciebie Się przechowywało grzybki.
Szczerze mówiąc, nie pamiętam, jak się te grzyby przechowywało, natomiast na pewno były kaloryfery obwieszone właśnie takimi woreczkami. Ale chcę Wam powiedzieć, co mi się najbardziej podoba. W jaki sposób mi się najbardziej podoba, jeśli chodzi o suszenie grzybów. To jest właśnie to. Ten sposób mi się najbardziej podoba. I teraz zobaczcie, tam jest kominek i tutaj w tym miejscu stanie drzewko. Duże drzewko z takimi gałązkami i tam będziemy sobie grzybki wkładać i suszyć. Będzie to świetnie wyglądało i myślę, że będzie bardzo praktyczne, bo bardzo dużo grzybków wejdzie.
Kochani, jeżeli macie jeszcze jakieś podpowiedzi lub też chcielibyście się podzielić sposobami, w jakie Wy suszycie grzyby, to piszcie o tym w komentarzach, a możecie też umieszczać zdjęcia na Facebooku w grupie Ogrodnictwo Intuicyjne Uprawy. Może zainspirujecie nas swoimi pomysłami, może nam coś podpowiecie. To jest dopiero początek sezonu grzybów, tutaj będzie nieprawdopodobna ilość i nie jesteśmy w stanie przeznaczyć, nie wiem, całego domu na suszenie grzybów, chociaż myślę, że mój mąż nie miałby nic przeciwko temu. Więc czekamy na Wasze podpowiedzi. Pozdrawiamy Was serdecznie.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.
To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. Jest okej, świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, world is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.